Rolnik szuka żony. Paweł pokazał zdjęcia z budowy domu. Widać kuchnię i jadalnię. Będzie pięknie. Sam zrobił stół. Marta i Paweł poznali się na planie siódmej edycji programu Rolnik szuka żony. Zgodnie z zasadami mężczyzna zaprosił na gospodarstwo trzy kobiety, które wcześniej zwróciły jego uwagę, ale to właśnie do Marty ciągnęło go najbardziej. Gdy kamery zniknęły, uczucie pary rozkwitło. Niedługo później kobieta wraz z córeczką z poprzedniego związku przeprowadziła się na wieś do ukochanego. Marta i Paweł z programu Rolnik szuka żony pokazali, jak urządzają dom. Marta i Paweł zyskali popularność dzięki miłosnemu show, ale później pojawili się także w programie tanecznym Dance, Dance, Dance. Ich kariera nabrała rozpędu, przez co mogli pozwolić sobie na kupno domu. Nieruchomość jest do remontu. Zakochani chętnie dzielą się w social mediach postępami z budowy. Ostatnio Paweł pokazał na Insta Stories, jak samodzielnie robi stół do jadalni. Solidny mebel jest wykonany ze stopięćdziesięcioletnich belek. Pierwszy raz w życiu robię stół. Na kolejnym zdjęciu zadał żartobliwe pytanie. I jak? Farmer czy stolarz? Na zdjęciach pokazał jadalnię i kuchnię. Na ścianach są cegły, nad stołem zawisł rustykalny żyrandol. W tle widać kuchnię, której podłoga została pokryta panelami w kolorze jasnego drewna. Białe fronty szafek zdobią uchwyty w kolorze złota. Wszystko tworzy niesamowicie przytulny klimat. Paweł zdradził, że to pomieszczenie już niebawem będzie w pełni urządzone. Kuchnia też już prawie gotowa. A wy? Śledzicie losy Pawła i Marty.